Posłuchaj uważnie i dokonaj wyboru, jakim człowiekiem chcesz być. Człowiekiem zamkniętym w dumie, który zawsze wszystko odkłada na późno, na jutro. Człowiekiem świadomym i pokornym, który zaczyna od dziś, bo wie, że dzisiaj to wszystko, co naprawdę mamy. Zobacz, gdy człowiek pokorny nie radzi sobie, prosi o pomoc, bo rozumie, że proszenie to nie jest słabość, to jest dojrzałość. Natomiast człowiek w dumie, dumny, udaje, że wszystko gra. Maskuje swój ból, byle tylko nikt się nie domyślił, że coś się w nim rozpada. Człowiek świadomy zmienia się całe życie, krok po kroku, czasem powoli, ale z intencją, ale ten zamknięty w dumie czeka, aż to inni się zmienią, bo on przecież jest taki, jaki jest. Człowiek świadomy działa, czuje, modli się i prosi i rusza dalej. Dumny modli się, ale czeka, że coś się stanie. Gdy świadomy upada, podnosi się, wyciera kurz z kolan, wyciąga lekcję, przebacza sobie i innym i idzie dalej. Dumny natomiast zostaje tam, gdzie upadł, jest obrażony na świat, wini wszystkich dokoła, tylko nie siebie. A kiedy nie wiesz, co dalej, kiedy czujesz się zagubiony, zmęczony czy bez sił, zawsze masz wybór. Możesz zostać w tym miejscu, udając, że nic się nie dzieje, ale możesz też się zatrzymać i zadać sobie pytanie, co tak naprawdę wybieram? Bo widzisz, świadomy człowiek słucha. Nie tylko innych, ale siebie samego. Zaczyna od dziś, bo nie wie, ile ma jeszcze czasu. Dumny natomiast zawsze zaczyna od jutra, więc kim ty chcesz być? Nie kogo dzisiaj grasz, kim ty naprawdę chcesz się stać. Bo twoje życie nie zaczyna się od poniedziałku, nie zaczyna się po wakacjach, nie zaczyna się wtedy, kiedy cię ktoś przeprosi. Twoje życie zaczyna się wtedy, gdy ty zdecydujesz, że to już czas. Więc jeśli ten przekaz poruszył cię, zostaw mi swój komentarz, podziel się słowem, które dzisiaj ciebie opisuje. To może być twój pierwszy krok. A jeśli chcesz więcej takich treści, to oczywiście polub ten film, bo razem budujemy tu przestrzeń, gdzie świadomość staje się dla nas codziennością i ważnym wyborem. Więc polub film, zapisz go na później, podziel się nim. Zrób co chcesz i napisz jeden komentarz. Co dzisiaj decydujesz zrobić dla siebie i kim decydujesz od dzisiaj się stawać.